Czas nie czeka spóźnionych gości. Inni na ich miejsce się znajdą. Przyjdą tacy, podepczą wartości, wymieszają prawdę z nieprawdą. Drań mesjaszem się stanie, nie łotrem. Już to widać z tak wielu znaków. Nikt niczego nie znajdzie w tym kotle z mamałygą bez kształtu i smaku. Powolutku gotują, jak żabę, cały świat, gdzie głupców bez liku. Potężnieje wciąż wieża Babel pod badziewnym niebem z plastiku. Gdzie zmierzamy? Odpowiedź jest prosta. Wszędzie taka, nie tylko nad Wisłą. Jeden krok już tylko pozostał znad przepaści w tę lepszą przyszłość.